Prezentujemy Państwu najnowszy model Fiata Stilo. Kolor żółty, 1.7 DTI, benzyna, gaz.
Jak to jest?
Słucham? Stilo.
1.7 DTI, tak?
Nie, przepraszam, to jest
Chyba 6,5 litra.
1.2 16P, czyli 16 tych powerów ma, nie? Co tutaj? Klamki w kolorze nadwozia, welur, hamulec ręczny z aluminium, blokada kierownicy, prawda, automatyczna skrzynia biegów oraz Tiptronic, odświeżacz zapachowy do tego, radio Samsung, jak widać na MP3.
Tak, Samsung radio, tak?
Samsung, tak. Alufelgi firmy Bosch. Samochód jest w 100% bezwypadkowy. Z przodu mamy światła Lexus, kierunkowskazy, tablica rejestracyjna a la spoiler. Od prędkości oczywiście muchy na masce tego pojazdu.
Pozabijane wszystkie trzeba.
Tak, CB Radio. Tak jest, jest CB Radio. Co tutaj dalej? Nie będę otwierał maski, niestety kierunkowskazy tutaj też są firmy Lexus. Żaluzje przeciwsłoneczne otwierane automatycznie po odpaleniu pojazdu. Zegar sportowy od
Ręczny widzę, typowo aluminiowe wszystko.
aluminium. Tak, po prostu jest rocznik na cały samochód. Poduszka powietrzna, nie, przepraszam, 6 poduszek powietrznych, wspomaganie kierownicy, 140 mil.
A ile ma na zegarach, bo nie widzę tam?
Tak, obrotomierz jest dodatkowo do tego, klapacze z tyłu oraz z przodu, tak jak mówiłem, Lexusy i co najważniejsze, nowa tablica rejestracyjna, prawda?
140 mil, tak? Mhm.
Samochód jest obniżony, ma sportowe zawieszenie, silnigowany jest w Berlinie, prawda?
Tak, Remus, tak?
Remus nie, Remus to ma wydech. O, tutaj widać.
Tak, wydech Remus, typowo.
Tak. Odblaski były zakładane w Belgii, prawda? Bo to są ten.
Mhm. Sportowa sylwetka typowo.
Tak, mówię, rolety automatycznie, jak w Audi S8, prawda? Słońce świeci, to się zakładają, nie? No i cena też jest niedroga, prawda?
Ile?
14 tysięcy euro. Maja, chodź tutaj.
A nic by nie dało zejść?
Zejdziemy troszeczkę.
Ile?
Na ile pan ma pieniędzy?
600 zł.
Zejdziemy.
Tak?
Tak.
No, biorę.
Przegląd jest, badanie techniczne jest po prostu bez daty ważności, tak?
Aha, czyli no i...
Zrobili w 82 roku badanie ważności.
A który rocznik jest?
92.
Mhm. No dobra. No.
Znaczy 92. Klapa 9,4, te drzwi 9,6, dach 9,8, maska 74, prawda? Opony są nowe, 79 rocznik, jeszcze z bieżnikiem, prawda? Aha, no i samochód jest sześcioosobowy.
Faktycznie. Sześciosobowy, tak?
Prędkość maksymalna 220 km na godzinę. Z żaglem z góry pionowej.
Mhm.
Tak, polisa na życie oczywiście gratis.
Aha.
No i do tego dodaję po prostu żonę w ciąży, którą zamieniłbym chętnie na Rometa z przyczepką.
Mhm.
To co?
Nie, ja mogę.
Proszę bardzo.
Zapraszam.
Boże. To ja bym go...
Nowy. Pierwszy samochód?
Nie pasują.
Pasują.
Nie pasują.
Pasują, proszę pana. Dobrze, to ja żegnam.
Ale chwileczkę, proszę pana. Ale nie pasują kluczyki.
Pasują!
Chwilę! Nie pasują.
Pasują, Gadaj.
Dobrze.